Czy warto jako freelancer kierować swoją ofertę tylko do konkretnej niszy? Moim zdaniem nie i za chwilę Ci wyjaśnię dlaczego, ale w jednym wypadku możesz się niszować, możesz kierować swoją ofertę tylko do konkretnej niszy. Moim zdaniem nie, ponieważ to Cię bardzo ograniczy. Ja tutaj wybrałem pewien klucz, do którego kieruję swoją ofertę na tworzenie stron internetowych oraz dalsze prowadzenie takiego klienta w zakresie marketingu internetowego. Wybrałem niszę małych, lokalnych firm, ponieważ obojętnie, czy jest to hydraulik, czy to jest księgowa, czy to jest prawnik, to pewne rzeczy są wspólne, tak? Działa lokalnie, jego główną bolączką jest pozyskiwanie lokalne firm, więc ja kieruję swoją ofertę do nisz, do małych, lokalnych firm. Ale Ty, jeśli zastanawiasz się, czy wybrać konkretną niszę, możesz wybrać pod warunkiem, że tę niszę dokładnie znasz. Co znaczy dokładnie znasz? To znaczy, że pracowałeś kiedyś w tej niszy, to znaczy, że pracowałeś może na przykład w kancelarii prawniczej i będziesz swoją ofertę kierował właśnie do mecenasów, do prawników, a to dlatego, że znasz tę niszę, że znasz bolączki, które są w tej niszy i wtedy możesz bardziej właśnie dokładnie spersonalizować swoją ofertę, ale pamiętaj, wybranie jednej konkretnej niszy, jeśli nie znasz jej, bardzo mocno Cię ograniczy Ciebie i Twoją ofertę.